Witam was w przedostatnim odcinku Pawkonowego kalendarza adwentowego. Dzisiaj jestem z moim bratem,
Pa.
którego możecie znać jako Naleśnik. Link do jego kanału oczywiście w opisie.
Wolę nie.
Kogo to obchodzi. A jeśli gramy w Pico Park. Pewnie niektórzy z was już znają tę grę. Trochę już pograliśmy. Prawda?
Mhm.
Ale na potrzeby filmu zagramy jeszcze raz. Co ty robisz?
To jest zajebiście, <laughs> ściszę tą muzykę.
Czemu się nie ściszyła muzyka? <laughs> Czekaj, musimy z siebie wyskoczyć. <laughs> Dam radę. O, już. Chodź. <laughs> No i pierwszy level udało się zaliczyć w miarę łatwo. Pierwsze levele są proste, potem zaczyna się robić ciekawie.
Dobra, mów. Dawaj.
Jutro o godzinie, zakładam jakieś 15, wleci podsumowanie całego kalendarza adwentowego.
Bla, bla, bla.
Od razu z góry mówię, że dziękuję bardzo, że byliście ze mną przez ten cały miesiąc, bo wyniki były niesamowite.
A nie, chwila, sorry. Idź tam.
Wow.
Zabij się.
Popełniłeś błąd, to czego się spodziewałem. No i drugi level, także w miarę łatwo, gdybyście jeszcze nie popełnił żadnych błędów, byłoby łatwiej.
Cicho!
To pierwszy długi film od dosyć dawna, bo z tego co pamiętam to ostatni długi film
A, ty idziesz tam i ja muszę jakoś to wypchnąć.
był 2 dni temu. Coś znowu tu musimy zrobić?
Musisz iść na górę i musisz mi... O.
Ja mam klucz.
Super.
Poruszę się trochę szybciej. Musisz mi tam kliknąć przyciski.
Wiem.
Wszystkie cztery. Żeby mi się pootwierały drzwi. No, jest. Pierwszy level raczej nie jest trudny, to powinno być. Nie powinno być trudny, to jest w końcu...
Pierwszy świat chyba.
No dokładnie, to jest w końcu powitanie z grą. Czemu tam nie wskakujesz? What are you doing?
Bo lubię.
O.
What are you doing?
Skacz tam. A, chwila, chwila! Tu trzeba. No. Ktoś to zrobił.
<laughs> Mogę przecież tędy wejść.
Super. Chodź szybko.
No idź!
Cicho. Twój bardzo duży łeb zablokował wyjście.
<laughs> Udało się. Za chwilę do was wracamy. Wracamy po kilku minutach. Świat pierwszy zaliczony, lecimy ze światem numer 2. Ile światów przyjdziemy na filmie?
Nie wiem.
Myślę, że 4 będą wystarczające. Teraz jak widzicie jesteśmy z 5 linków, więc jak zrobię tak, to on daleko nie pójdzie. Zakładam, że większość z was już grała w Pico Park i wie, na czym polega.
Ups.
Boże święty. Teraz muszę mnie ciągnąć.
No to będzie ciężkie. Dosłownie ciężkie.
<laughs> Level numer 1 w świecie drugim zaliczony. O, teraz już jesteśmy z 5 linką. To dobrze. Przestań mi blokować. Okej, teraz musimy on mi wejść na głowę. Ja muszę z nim przebiec. Boże.
No tak wyszło.
Jednak zmiana planów, on musi iść na dół, ja muszę mu iść na głowę. Wydaje mi się, że dla ciebie łatwiej będzie biec, bo widzę, że skakać to ty nie umiesz. Zresztą sztuki, jak czego się spodziewam przy twojej masie, ciężko jest się odbić od ziemi. <laughs>
Mhm.
No trochę nam nie idzie ten level. Ale poradzimy sobie.
Trochę w prawo.
<laughs> Idziesz na przód. <laughs> No przestań. <laughs> Co ty robisz? Dobra, idziemy. Jest! Udało się!
Świat drugi, level drugi zrobiony. Zajęło nam to chwilę. Kilka prób było potrzebnych, ale idziemy na level numer 3. Dobra, ja cię będę ciągnął.
No dawaj, parubo.
<laughs> Chodź. Chodź tu. Dobra, i teraz musisz podskoczyć, ja cię będę ciągnął. Wchodź tu. <laughs> Dobra, wróciłem.
No idź.
To ewidentnie nie działa. Skocz na mnie. Nie tu. O, jest! Udało się. Z małymi problemami, ale jesteśmy na levelu numer 4. Okej, wiesz, co trzeba zrobić?
Mhm.
To jeszcze drugą stronę. A nie, sorry. To ty chcesz iść ze mną na głowie, czy ja z tobą? Okej, trochę rozwiązujemy. Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz? Mógłbyś?
Ale ty wiesz, że...
I teraz go pchnij.
Wow, ale ty jesteś mądry.
O, teraz nic.
Wiesz, że mogłem ci tak, dawałem ci tak jak... To by było szybciej.
Nie. Udało się. Dobra, jesteśmy. Chodźmy.
Oszust.
Musisz zejść! <laughs> Niszku, nie!
Dobra. Stój tam.
Mam jeden. Mam drugi.
Ale moja głowa musi być silna, żeby dźwignąć taki ciężar.
Bla, bla, bla.
Zablokowaliśmy się trochę. Ty... Udało się. Znowu z moimi problemami, ale się udało. <clears throat> I tu sobie możemy przejść do kolejnego już świata. Znaczy do levela. Co?
Do świata.
A, no racja, do świata. Świat trzeci.
O Jezus.
No to trzeba szybko.
O, no tak, sorry.
No to już raczej tego nie zrobimy.
No.
Ale spróbujmy. Chodź na drugą stronę teraz.
Zostań tam. Czekaj, stój, stój.
Dobra, od teraz ustalamy, że ty zawsze idziesz na górę.
Nie ma wskakuj.
No. Biegnij!
Nie, nie zdążymy.
Dawaj! <laughs> Szybciej biegaj!
Prawo.
Lewo.
Dobra.
Zostań, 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 zostań.
Wiem. Dobra, smoothie.
Na luzie. To jest ogólnie fajny świat, bo tu trzeba wszystko robić szybko.
Mhm. O Boże.
To będą te guziki?
Mhm.
Zrobimy to na luzie.
Dawaj!
A no racja, ja teraz jestem na dole. Ten coś zrobić. Dobra, chyba to powinien iść. Nie dobrze idę?
Mhm. Idź.
Spadnij na dół!
Nie mogę! Bo ci ekran zablokuje. No.
<laughs> Szybko! No biegnij! <laughs>
To trzeba zrobić... Dobra.
Ty musisz od razu wtedy spaść i biec. Dobra, chodź tu. Dawaj sprint. Za drugą próbą, ale się udało.
No i to dość szybko. W sensie... O Jezus!
Fajnie to jest. Ja spróbuję to coś...
Ale to sobie dobrze radzisz?
<laughs> Bo ja ze środka zbierałem.
Dobra, stój już tam. Albo nie. O. Gdyby ci się...
<laughs> Udało się.
Znowu będą chyba...
To będzie ostatni już level w tym odcinku.
Guziki. No.
Tak jest.
O Jezus.
Ja też muszę go zepchnąć. I ty już biegnij.
A. No to fajnie. To już biegnij.
Także to było na tyle dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję Naleśnikowi za to, że zagrał ze mną, za to, że mi przeszkadzał.
Aha.
Widzimy się jutro na podsumowaniu, trzymajcie się ciepło. Cześć!